Serwus! No, kto by pomyślał, mamy 3 listopada, a jest piękne niebo, lekkie białe chmurki, tak jak lubię, słoneczko. Temperatura teraz jest około godziny 10, temperatura jest około 11-12 stopni w cieniu, więc w słońcu już się odczuwa jakieś 14-15, a będzie jeszcze cieplej, więc kurde, takie okienko pogodowe w listopadzie trzeba wykorzystać. Piękna pogoda. No to co, śmigam? Postanowiłem, że pojadę sobie w stronę Krościenka nad Dunajcem i wejdę sobie na... To jest Sokolica. Dawno nie byłem, piękne są tam widoki, charakterystyczna sosenka, chociaż teraz już połamana, pamiętam jakiś czas temu, z 2 lata temu, 3, ale kawałek jeszcze zostało, ale ogólnie tam widoki są piękne. Najlepiej z rana, ale wiadomo, temperatura na minusie, więc troszkę niebezpiecznie, więc teraz jadę. Kurde, no, będzie pięknie. Parę nowych ujęć będzie, z nowych tras, z kawałków nowych tras, bo trasa w większości znana, bo już, kurde, tyle objeździłem, że już praktycznie nie mam gdzie po Małopolsce jeździć, ale teraz wybieram sobie takie boczne drogi, jeszcze większe zawijasy, więc popatrzcie, zobaczcie i do zobaczenia na Sokolicy.
Move yourself. You always live your life, never thinking of Future. Prove yourself. You are the move you make. Take your chances, win or loser. See yourself. You are the steps you take. You and you, and that's the only way. Shake, shake yourself. Your every move you make. So the story goes. Say you don't want to chance it. You've been hurt so before. Watch it now. The eagle in the sky. How we dancing one and only. You lose yourself. No, not for pity's sake. There's no real reason to be lonely. Be yourself. Give your free will a chance. You've got to want to succeed.
Came in from the city, walked into the door. I turned around when I heard sound of footsteps on the floor. Love just like addiction, now I'm hooked on you. I need some time to get it right, your love's gonna see me through. Oh, baby, make your mind up, give me what you got. Fix me with your loving, shut the door and turn the lock. Hey, go get the doctor, doctor came too late. Another night, I feel alright, my love for you can't wait.
Came in from the city, walked into the door. I turned around when I heard sound of footsteps on the floor. Love just like addiction, now I'm hooked on you. I need some time to get it right, your love's gonna see me through. Can't stop now, don't you know? I never gonna let you go, don't go. Can't stop now, don't you know? I never gonna let you go, don't go. Can't stop now, don't you know? I never gonna let you go, don't go. Can't stop now, don't you know? I never gonna let you go, don't go.
No i dojechałem. Jakieś 115 km od Krakowa, zajęło mi to jakieś 2 godzinki, więc nieźle, biorąc pod uwagę, że to nie jest główna droga, tylko fajne boczne drogi, serpentynki, więc przyjemność z jazdy przednia, szczególnie, że pogoda nadal dopisuje, nic się nie zmienia. Pięknie jest, oczywiście tu w górach troszkę więcej chmur, ale białych, więc zero deszczu, nie będzie nic. Czasem przysłoni słońce, czasem znowu wyjdzie, ale jest bardzo ładnie. Więc co? Pieniński Park Narodowy się zaczyna. To spacerek koło Dunajca, a później w górę na Sokolicę. Na razie. Przeważnie w weekend to jest pełno ludzi. Aż jestem zdziwiony. Świetnie. <coughs> O, mucha. <coughs> Przeważnie w święta ludzie przeważnie idą na jakiś spacerek, a tutaj cisza, spokój. Myślałem, że to dłuższy weekend, że tu będą ludzie. Tak się spodziewałem. Cicho, po cichu miałem nadzieję, że nikt nie będzie. No i fajnie, pusto, nie ma nikogo, zero. Jestem sam teraz na drodze w kierunku szlaku. Pięknie, a teraz zobaczcie, jakie jest piękne zakole Dunajca. Po prostu wypas.
No i na Sokolicę. Niby 45 minut, zobaczymy, może da się dojść w pół godziny. Jedyna wada tego parku to to, że nie można chodzić z psami. W Tatrach podobnie. Szkoda, bo na słowackich można sobie śmigać, nikomu to nie przeszkadza. Wiadomo, są plusy i minusy tego, czy można i nie można. Ale dla mnie to taki minus, naprawdę. Mając psa, fajnie jest przespacerować się z nim po takim pięknym terenie. Trzeba tylko szanować przyrodę, nie wchodzić tam, gdzie nie trzeba, iść szlakiem, zbierać za sobą odchody i problem z głowy. Wiadomo, niby zapachy obce i tak dalej, ale szczerze nie uważam tego za duży problem. Chyba chodzi bardziej o mentalność ludzi niż to, czy można tu wchodzić, czy nie. Ale to nie temat na dzisiaj. Śmigamy teraz ostro pod górkę. Praktycznie cały czas będzie mocno pod górę, ale za to warto. Sokolica czeka na to drogę. Szczawnica. Z tej perspektywy malutka, a wcale taka mała nie jest. Nie ma jak jesień. To opadłe liście fajnie szurają. Naprawdę lubię tą porę roku ze względu na temperatury, bo jak dla mnie jest to najlepsza temperatura do chodzenia po górach. Przeważnie 15, maks 20 stopni, a listopad też wyjątkowo, kurde, 15 stopni, gdzie 2 dni temu było zaledwie 5, więc kurde, fajnie, że taka pogoda się trafiła. Cały czas pod górę, mija już 12 minut odkąd idę i zero płaskiego, cały czas pod górkę. Ja chyba dobrze pamiętam, praktycznie 90% trasy będzie pod górkę, a idzie się od drogowskazu, jak widzieliście, jakieś 45 minut. Może w pół godziny dojdę. Lecimy dalej. No i widzicie, zostało 15 minut. Minęło 20 odkąd wyruszyłem szlakiem. Czyli jest dobrze, jest szybciej niż pokazuje, niż sugeruje się trasą. Bo dotąd powinno być jakieś pół godziny. A idę 20 minut, tak mówię. Więc zostało 15, myślę, że z 10. Teraz jest najprzyjemniejsza część. Będzie mniej pod górkę, bo tam do tego miejsca, <laughs> powiem wam szczerze, że czułem się trochę, jakbym szedł kawałek trasy na Świnicę. Uff, ale przyjemny wysiłek. No to dalej.
Cel u góry już niedługo. Już jest płasko, przynajmniej na chwileczkę. No i zaraz dojdziemy do poboru opłat. Ale jak dobrze kojarzę, chyba od listopada nie ma już wejściówek płatnych tutaj na Sokolicę. No i puściutko. Nie ma nikogo. To na górę. Na samiuśką górę. Samo podejście na końcu, typowo kamieniste, jak to w górach. Skała, skała, skała. Już za chwileczkę, już za moment. Zobaczcie, już prawie szczyt. Już prawie. Zanim pokażę, jakie są widoki ze szczytu, bo jeszcze parę kroków, to stąd jest ciekawe. Jest nie tylko tabliczka informacyjna o jaka to wysokość, co to za miejsce, ale też inne sosenki. Nie ta główna, co trochę podniszczona była, zobaczymy, ile z niej zostało, ale tu też fajnie. No i na samym szczycie, nie wiem, czy będzie mnie słychać, bo piździ jak po kieleckim. Gdzieniegdzie ciemniejsze chmurki, ale Tatry widać. Może nie cała, ale część. Rzekę, nie wiadomo jaką. No i siedzę teraz przed sosenką. Popatrzcie. Mało co z niej zostało, ale jednak kawałek jest. Popatrzcie dalej.
Na środku Tatry. Maluśkie może to na filmie, ale w rzeczywistości są większe. Wiadomo, ludzkie oko widzi inaczej. A teraz rzeczka. Rzeczka. Rzeka. No i elegancko. Może nie ma idealnej pogody, bo przyszły ciemne chmury, ale na szczęście tutaj jest słoneczko. W oddali dopiero są. Dawno mnie tu nie było. Ale warto. No i jakieś pół godziny, no 27 minut. Więc tak jak się spodziewałem, dałem radę w takim czasie przejść. No i jeszcze chwilkę przycupnąć. Niedaleko obok głównego szczytu, przy dwóch sosnach. Zresztą widzieliście na filmie. Ładnie tu. Nade mną sosny, przede mną, jak dobrze kojarzę, trzy korony. Troszkę po lewej Tatry. Ładnie. No to co? Zbieram się. Piękny dzień, naprawdę. Trzeba było wykorzystać. <laughs> 3 listopada, a ja na Sokolicy w krótkim rękawku. To lubię. Taka mała odnoga od szlaku. Schodzą, dopiero się o niej przypomniałem. No to teraz tak, widok na Sokolicę i na Tatry. Sokolica i Tatry w tle. Na żywo to lepiej wygląda. No i jak dobrze pamiętam, trzy korony.
Wiem, że się powtarzam, ale <laughs> bajka. Naprawdę. Coś wspaniałego. Piękny dzień. Więcej słońca niż chmur tutaj w górach. Na szczęście pogoda dopisała. Jak dziecko, ale podoba mi się to, zawsze mi się podobało chodzenie w liściach.